Hej, planujesz wycieczkę na Majorkę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Pomogę Ci ominąć turystyczne pułapki i cieszyć się wyspą jak prawdziwy lokales. Na pierwszy ogień Cala des Moro. Tak, jest słynna na Instagramie, ale też jest strasznie zatłoczona. Spróbuj pobliskiej Cala S'Almunia. Krystalicznie czysta woda, zachwycające widoki i o wiele mniej kijków do selfie. Zaufaj mi, znajdziesz tam spokój i zrobisz idealne zdjęcie. Dalej, główna plaża Alcudii. Piękna owszem, ale wszyscy o niej wiedzą. Przejdź się kawałek na północ, a znajdziesz spokojniejsze odcinki. Ten sam miękki piasek, mniej chaosu. Teraz pogadajmy o sprytnych sposobach na parkowanie. Sa Calobra i Formentor mogą być koszmarem w szczycie sezonu. Zamiast szukać miejsca przy samym wejściu, podjedź sto metrów wcześniej. Są nieoficjalne miejsca przy drodze, z których korzystają miejscowi. Tylko sprawdź znaki, a zaoszczędzisz sobie mnóstwo stresu. Dla Valldemossy czy Deia kluczowy jest czas. Przyjedź przed dziewiątą rano lub po siedemnastej. Unikniesz autobusów, tłumów i uchwycisz tę magiczną złotą godzinę. A jedzenie? Omijaj miejsca z menu w dziewięciu językach i ogromnymi szyldami paelli na zewnątrz. Szukaj prostych knajpek, może z menu na tablicy i z miejscowymi, którzy tam jedzą. Tam znajdziesz prawdziwe smaki Majorki, więc jeśli chcesz, żeby twoja wycieczka na Majorkę była bardziej magiczna niż szalona, zastosuj się do tych wskazówek. Twoja psychika i twój Instagram będą ci wdzięczne.